Cześć, witajcie kochani. Przychodzę dzisiaj z nową kolekcją od Avon. Nie wiem, czy to dobrze wymówię. Pearleasque? Chyba tak. Eee, to jest taka kolekcja już myślę bardziej na karnawał, chociaż karnawał w tym roku to będzie odbiegał trochę od normalności. No ale zawsze można się pomalować w domu dla własnego nastroju. Opakowania wyglądają tak. Dlatego też się ubrałam tak troszkę kolorowo, <laughs> bo jest to taka kolekcja bardzo syrenia. Mamy paletkę, mamy cztery linery i są jeszcze rozświetlacze do ciała, których nie mam, bo kosztują pięćdziesiąt złotych za tubkę. Więc myślę, że troszkę przesadzili z tą ceną jednak. pięćdziesiąt złotych są dwa odcienie, jest Rose Quartz oraz Oh Honey. No nie sprawdzę ich. To już wykracza za mój budżet, po prostu to jest za dużo dać stówę za dwa rozświetlacze. No nie, no, no w ogóle nie. Myślę, że większość z Was pomyśli to tak samo jak ja. W każdym razie najważniejsze myślę, że w tym całym zamieszaniu jest paletka oraz te linery, które wyglądają zarąbiście. Paletka kosztuje siedemdziesiąt sześć złotych, więc również do najtańszych nie należy. No opakowanie to jest po prostu mistrzostwo świata. Postarali się tak jak i w tej poprzedniej paletce Glowing Gold. Tutaj mamy tłoczenie rose goldowe, no po prostu coś pięknego. W środku mamy duże lusterko, bardzo dobre lusterko. Już jestem czerwona. No dobra. Mm, oraz dwa, cztery, sześć, osiem cieni i rozświetlacz. Tak to wygląda. Myślę, że ten cień, ja sobie specjalnie nie nałożyłam różu, użyję go jako róż właśnie na policzki. No i rozświetlacz jako rozświetlacz, wiadomo. Te błyski są bardzo ciekawe. Będziemy zaraz testować. Oraz cztery eyelinery perłowe w płynie, po trzy dyszki za sztukę. Mamy tutaj odcienie Midnight Black. Oj. Niestety to jest taki bardzo twardy, krótki, gąbczasty um, gąbczasty aplikator. Silver Lining, Pearly Pink i Fresh Water. Dobra, zobaczymy je w akcji. Ogólnie linery są bardzo rzadkie. Aplikator jest już do niczego, to Wam mówię od razu, bo przy malowaniu kreski robi nam w środku dołek, a roz, a, eyeliner, roz, a eyeliner rozlewa się na boki. Przesunęłam Was bliżej, żebyśmy się lepiej widzieli, a raczej Wy mnie. I lecimy od razu z grubej rury z paletką. Paletka, y, można ją fajnie wygiąć, tak jak tą poprzednią, więc good job, <laughs> jak to mówią moje dzieci. E, sobie weźmiemy Puchaty pędzelek. Sprawdźmy, co ja tutaj mam. Mam przypudrowane powieki dzisiaj. Korektor i przypudrowane powieki. Eee, cień przejściowy, czyli ten tutaj jaśniutki, w załamanie. Wiecie co? Zrobimy dwa makijaże. Bo tutaj są tak odmienne kolory, że nie chcę tego wszystkiego wrzucać na jedno oko. Zrobimy jedno oko bardziej w różu, a drugie w turkusach. Więc lecimy z jednym oczkiem na razie. Cień przejściowy, bardzo fajnie się blenduje. Dobra. Mm. Dam sobie teraz ten ciemniejszy tutaj. I od razu na dolną powiekę. I najciemniejszy to jest taki brąz lekko z domieszką śliwki, czyli to, czego mi brakowało w ostatniej palecie, taki dość ciepły, czekoladowy, mm, truflowy, o, truflowy cień. Wezmę sobie taki mniejszy pędzelek, płaski. I myślę, że użyję teraz tego błyszczącego różu tutaj. Palcem może, o, sprawdźmy to, jak to palcem wyjdzie, bo pędzlem podejrzewam, że będzie słabiutko. Pędzlem na sucho szału nie ma. Niestety. Liczyłam na coś więcej. No, bardzo suchy, mało błyszczący. Ale mam jeszcze jedną rzecz. Mianowicie metaliczne cienie w płynie. I sobie położymy na dolnej powiece. Malutki pędzelek. O cholera. Ale szczypie. No ma coś w sobie. Nie. O kurczę. Ma w sobie coś takiego, że normalnie czuję, jak mi w oko drażni taki powiew, nie wiem czego.
Dobra, zobaczę jeszcze na górnej powiece, czy też się tak będzie robić, czy tylko dolna powieka, bo wiadomo, z dołu paruje do góry, a zobaczymy tu. I teraz takim płaskim, syntetycznym nałożę jeszcze raz ten błyszczący. O nie, <laughs> nie da się. Jeszcze z palcem dołożę, spróbuję. No i mi się zrobiła powieka babcina. Ponownie biorę mały syntetyczny pędzelek i nałożę sobie ten cień, czyli rozświetlacz, krótko mówiąc. Zaraz w ogóle jeszcze musimy twarz dokończyć, a może na koniec. I w wewnętrzny kącik. No dobra, powiedzmy, że może być. Spróbuję sobie jeszcze dołożyć w zewnętrzny kącik, bo coś tutaj mi jest za jasno, tego najciemniejszego cienia brązowego, truflowego. Ostatecznie wygląda w porządku, ale no z tym błyszczącym różowym cieniem niestety jest piękny, ale za dużo się musiałam namęczyć. Eee, zróbmy sobie może teraz jakąś kreskę. Eee, jakąś mam na myśli, mm, może wezmę srebrną. Nie wiem, jak tym będzie się malować. Spróbuję sobie troszkę na ręce. Dobra. I spróbuję sobie wyciągnąć tutaj taką kreskę. Takie a la half cut crease. Odcięcie. Hmm. On jest za gruby. Bardzo, bardzo, bardzo źle to wygląda. Kurczę, a już myślałam, że będą fajne eyelinery w końcu. Ja to rozblenduję, bo to wygląda strasznie. Oj nie, oj nie, jest coraz gorzej. Dobra, biorę rozświetlacz z powrotem i po prostu pociągnę troszkę rozświetlaczem. A mogło być tak pięknie. Dobra, ostateczna y, jeszcze próba. Ym, czarny. Zrobię sobie delikatną kreskę wzdłuż linii rzęs, ale zrobię to inaczej. Wyłożę sobie na, na rękę i będę nakładać pędzlem. Mam taki ekstra precyzyjny, cieniutki pędzelek. I spróbujmy.
Dobra, mamy takie coś. Wytuszowałam rzęsy. Na jednym oku oczywiście. Um, eyeliner bardzo szybko zastyga. Ciężko się nim malowało, bo jest bardzo rzadki. Błysku prawie że nie widzę. Takie delikatne, minimalne drobinki brokatu się błyszczą. E, cień różowy błyszczący? No nie. Mm-mm. Słabizna totalna. E, cień w płynie? Szczypał w oko. Oj, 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 a liczyłam na więcej. Dobra, lecimy z drugim okiem. Teraz pójdziemy bardziej w turkusy. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Powiekę mam całkiem suchą. Może sobie ją lekko przelecę e, gąbeczką zwilżoną, żeby nie była aż tak sucha. Może będzie lepiej łapała. Mm, albo nawet dołożymy korektora. Czekajcie. Zobaczymy, może będzie lepiej na mokrej. No dobra. I teraz turkus na całą powiekę. Matowy. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. No, jest inaczej. Powiem Wam, że się wyblendował super. No brakuje mi tutaj teraz beżowego cienia. Więc sobie wezmę z innej paletki beżowy cień i sobie po prostu tutaj lekko podjadę. Mhm. Dobra. Na środek powieki położę błyszczący turkus. Mm, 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 mm. Tak. I co? Palcem, pędzlem, palcem, pędzlem, palcem. Zobaczymy. No ten już jest inna. Tu jest inna konsystencja niż przy różowym, więc no, o co chodzi? O co chodzi, ja się pytam. Hm. Całkiem inny cień. Piękny, cudny cień. Zobaczcie, jak tu się błyszczy. Mm, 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 mm. Zobaczcie. No boski. A ten róż? W ogóle nie ma takiego blasku, ten różowy. I on się w ogóle nie chce tak transferować jak ta, ten turkus.
Zobaczcie. Turkus, jakie pociągnięcie, a róż. Bez porównania w ogóle. No róż, mm-mm. Turkus jak najbardziej. Dziwne, co? No właśnie. A mogło być tak pięknie. Mogła być cała taka cudowna, to by było w ogóle świetnie. Dobra, mm, tu mamy taki piękny limonkowy cień. Ja jestem ciekawa, co z niego wyjdzie. Wezmę sobie mały syntetyczny pędzelek i damy go tu. O, ho, ho, jaki piękny. Piękny. No czemu to nie było takie fajne? Coś pięknego. Dam jeszcze delikatnie na środek powieki. Ha. I jeszcze na dolnej powiece dołożę tego turkusu delikatnie na środku. Palcem. Rewelacja, po prostu rewelacja jest ten cień. Dobra, troszkę przesadziłam z ilością tuszu do rzęs, ale to bierzemy na to poprawkę, bo mam świeży po prostu i on zaczął mi sklejać rzęsy. Um, zróbmy sobie jeszcze ten róż i rozświetlacz. Taki mam pędzelek tutaj największy i większego chyba bym nie mogła, bo <laughs> by mi się nie zmieścił. Ale wezmę sobie tak ciap, ciap. Bardzo się pylą te cienie. Bardzo, bardzo. Zobaczcie. No, tak konkretnie. Dobra, zobaczymy, co to nam z tego wyjdzie. I wachlarzyk, i rozświetlacz. No, chociaż rozświetlacz jest czaderski. No, proszę Państwa. Nie robi plam. Nie bieli. Ładnie błyszczy. No, poszaleję dziś konkretnie. Muszę trochę przykryć ten róż. Na kamerze jest trochę zjedzona, ale uwierzcie mi, że na żywo daje czadu. No dobra. W ogóle wiecie co? Ten płynny mi tu tak nabroił. Ja mam tu dziurę po prostu. Tam nie ma w ogóle cienia. O co chodzi? Bo ja już nie czaję.
Wezmę sobie rozświetlacza tutaj nałożę jeszcze. Albo tego różu może? Dobra, to jak mamy takie coś, to by się przydało jeszcze coś na usta. Mam tutaj trzy różowe pomadki i teraz nie wiem, którą wybrać. Hmm? Myślę, że to się chyba nada najbardziej, bo tutaj mam już taki wściekły. To będzie taka, takie totalne lata osiemdziesiąte wtedy. <laughs> I taki zgaszony. Nie, idę w śliwkę. Wiecie, że ja lubię śliwki. O Jezu. I mam tutaj szminkę Hot Plum matowa z Avon. Pochodzę tak do wieczora i dam wam znać, jak z tymi cieniami ostatecznie. Na pewno na nie, na ten moment są eyelinery. To jest totalna porażka, aplikator porażka, formuła porażka. Um, zmyły się bardzo łatwo chusteczką mokrą nawilżoną, więc trwałość pewnie będzie porażką. Mam tutaj ten czarny, więc zobaczymy. No srebrny to był w ogóle nie wypał, a różowego już nie będę męczyć w ogóle i, i tego niebieskiego również, bo one są takie same po prostu. Jak widać, turkusowe oko wygląda zarąbiście, a różowe takie smutne i szare. Dlaczego? Kurczę, no tak fajnie wyglądają te cienie w palecie, takie są intensywne, a na oku wyszło tak brudno. Turkus za to mnie powalił po prostu totalnie na łopatki. Zobaczymy jeszcze jak z trwałością i ostatecznie dam Wam znać e, za chwilę, wieczorem, <laughs> jak to wygląda, no bo to jednak jest siedemdziesiąt pięć złotych. Więc nie tak mało. No, witam po siedmiu godzinach. Jak tak patrzę, to w ogóle nic się nie stało z tymi cieniami i w ogóle nie straciły na intensywności. Nie zebrały się nigdzie. No ten turkus to w ogóle powala na kolanach swoim blaskiem. Szok po prostu. Mm. Z tym okiem to jeszcze na razie przymknijmy oko. Ja jutro zrobię jeszcze jeden makijaż taki różowy z tymi błyskami i z matami różowymi na mokrym korektorze. Tak jak tutaj robiłam na lekko mokrej powiece i to się po prostu wszystko tak pięknie trzyma. A tutaj po prostu może to jest wina zbyt suchej powieki przypudrowanej i no wszystko się trzyma. No pomijając oczywiście um, eyeliner, który jest bardzo wypłowiały, zresztą taki był od początku, więc ja tych linerów nie polecam, tym bardziej za trzydzieści złotych za sztukę. Nie. Kompletnie nie. Dobra. Mm.
Widzimy się jutro. No hej. Z racji, że dzisiaj się bardzo średnio czuję, zrobimy sobie tylko taki szybki test na jednym oku. Kładę korektor. Wezmę sobie najpierw ten, teraz ten i ten najciemniejszy. Delikatnie tylko. I teraz paluchem różowy, błyszczący. No jest lepiej, ale to dalej nie jest taki błysk, jak ja lubię, jak ja bym chciała, żeby on był. Zrobię jeszcze jedną rzecz. Wezmę sobie na taki pędzel syntetyczny. Tak. I mgiełka utrwalająca. Może być też woda po prostu. No jest lepiej, ale to jest chyba po prostu taki cień. Są intensywne, ale nie jest tak błyszczący jak ten e, turkusowy. To na pewno. No, teraz wygląda fajnie. Także gdyby ta paleta kosztowała pięćdziesiąt złotych, to bym Wam ją serdecznie poleciła. A za siedemdziesiąt pięć myślę, że nie warto, bo tam są tylko cztery pięć fajnych cieni, a te róże są bardzo słabe, niestety. Więc no jeżeli macie ochotę, no to oczywiście wasze pieniądze, ale moim zdaniem to troszkę jest za dużo jak za tę ilość fajnych cieni, bo mówię, nie cała paleta jest super moim zdaniem. No teraz już to wygląda dużo lepiej, ale... I pamiętajcie, żeby yy, malować na mokry korektor, albo nawet na jakąś bazę, przy, która ma lepszą przyczepność niż... Na pewno nie, przy, na, na pewno nie na przypudrowaną powiekę. To na sto procent. Także decyzja należy do Was.
Podoba mi się, ale nie tak na sto procent, tak na siedemdziesiąt pięć procent. Buziaki. To widzimy się w następnym filmie już za tydzień. Będą propozycje makijażu świątecznego paletą Eveline Chocolate, którą dorwiecie w Biedronce. Więc jeżeli Was bardzo interesuje albo macie już kupioną, no to zapraszam Was za tydzień na odcinek taki makijażowy, a codziennie zapraszam Was na vlogmasy, które bardzo, bardzo dzielnie <laughs> nagrywam, mimo że wiadomo, jak to przy dzieciach, to nie jest tak prosto wcale znaleźć ten czas. <laughs> Dziękuję Wam, że jesteście razem ze mną. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał i zapraszam na Instagram. Do zobaczenia. Cześć!